Cześć, witajcie na kanale Fotoformy. Dzisiaj zajmiemy się Sigmą 24-70, oczywiście seria Art. I możecie powiedzieć, no tak, no to nie jest żadna nowość przecież, najczęściej ostatnio zajmowaliśmy się nowościami, to prawda, ale to bardzo ciekawy obiektyw, którego mamy mocne wrażenie, że brakowało na naszym kanale. Szczególnie, że to jest uniwersalny zoom, taki zoom spacerowy, zoom, który też można wykorzystywać do produkcji wideo, zoom, który można też wykorzystywać spokojnie do produkcji profesjonalnej. Dlatego stwierdziliśmy, że chcemy się mu przyjrzeć. Poza tym ten zoom, moim skromnym zdaniem, to 24-70 może być też takim rodzajem ogólnej refleksji na temat <laughs> stanu, <laughs> to jest bardzo poważnie brzmi tak filozoficznie, ogólna refleksja na temat stanu czego? No i tu byście się spodziewali świata, polityki albo czegoś tam. Nie, <laughs> uniwersalnych zoomów typu 24-70 czy tych okolic, ponieważ tych zoomów wbrew pozorom na rynku nie ma aż tak wiele, ale jednak jest tutaj pewien wybór, a ten zoomik też występuje nie tylko na montaż Sony E, natomiast występuje też na montaż L, czyli na przykład na Panasa czy na Lajeczkę. W każdym razie przejdźmy do konkretów, zobaczmy tak, jak ten obiektyw jest zbudowany, zobaczmy też, jak on wykonuje po tych 4 latach od czasu premiery i czy nadal warto po niego sięgnąć. Na to pytanie w 2024 spróbujemy <laughs> odpowiedzieć. No to dobra, zaczynamy. Jeżeli chodzi o budowę i jakość wykonania, to cały czas często to powtarzam w przypadku recenzji obiektywów Sigma, jest dobrze. Po prostu Sigma robi dobre obiektywy i tutaj możecie sami zobaczyć, z tyłu jest uszczelnienie. Co prawda ten kołnierz uszczelniający nie jest jakiś wielki, bardzo głęboki, ale wystarczający, żeby się tam woda nie dostała czy jakaś wilgoć. Jeżeli chodzi o kwestię tego, jak działa powiedzmy ten ring zoomowania, działa bardzo dobrze, opór jest fajny. Opór, jeżeli chodzi o fokus, mógłby być troszkę większy, ale generalnie wszystko działa bardzo, bardzo łagodnie. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, mamy przełącznik między autofokusem a manualnym fokusem, mamy programowalny guzik i mamy lock, który zapobiega temu, żeby się... No, powinien przynajmniej zapobiegać temu, żeby się obiektyw nie wysuwał. Aha, rozumiem, to jest fajne, czyli on przeskakuje. Przecież odkryłem nową <laughs> funkcję, czyli jeżeli chcemy intencjonalnie, popatrzcie, to on odskakuje, ale tak to blokuje przed tym, żeby się nie wysuwał. Bardzo ciekawy patent. No, w każdym <laughs> razie mamy do czynienia z bardzo fajnym obiektywem, około 800 gram wagi, a jeżeli chodzi o rozmiar filtra, mamy tutaj 82 mm, czyli musicie się szykować z jakimś tam jednak wydatkiem, jeżeli chcecie używać na ten obiektyw filtrów. Tak więc jeszcze raz, budowa, jakość wykonania, wszystko jest tutaj na bardzo dobrym poziomie. Przejdźmy więc do najważniejszej rzeczy, czyli jakość obrazu i tutaj jest na co popatrzeć. Zacznijmy od punktu ostrość. Mamy sporo sampli, zrobiliśmy wraz z moją małżonką Euniką, <laughs> zrobiliśmy sporo sampli, <laughs> Ślązak ze mnie wychodzi, jeżeli chodzi o tym obiektywem, jeżeli chodzi o samą ostrość i sami możecie zobaczyć, czy to na przykładzie tych łódek, czy na przykładzie płytek portugalskich prześlicznych, różnego rodzaju innych sampli, czy na przykładzie na przykład starego zegara w muzeum, w Cascais. Sami możecie zobaczyć, że ostrość na środku obrazu i zarówno na 24 mm, jak i na 70 mm od f2.8 jest bardzo dobra. Ten obiektyw swego czasu zebrał troszeczkę takie mieszane recenzje ze względu na to, że jest zauważalny spadek ostrości w rogach i faktycznie, no <laughs> cóż, jakby na to nie spojrzeć, mamy dalej do czynienia z tym samym obiektywem, więc ten spadek ostrości w rogach jest. Natomiast według mnie akurat w tym przypadku nie jest to absolutnie nic dramatycznego, nic z czym się należy przejmować, szczególnie że w przypadku fotografowania na 2.8 zazwyczaj te rogi po prostu nie mają żadnego znaczenia. Natomiast w przypadku podniesienia przysłony, co możecie sami zobaczyć, już do f4, f5, 6, ta ostrość wpada znacznie wyżej. Natomiast jeżeli chcecie idealną ostrość, to obiektyw wpada mniej więcej w idealną ostrość między f9 a f11. Natomiast bardzo na plus zaliczyłbym to, że bardzo, bardzo długo można przymykać ten obiektyw i nie pojawia się dyfrakcja, chociaż na 70 już powyżej 16 można ją zauważyć. Ale naprawdę nic dramatycznego nie ma, natomiast sami na sampelkach jeszcze raz możecie zobaczyć, obiektyw pracuje bardzo ładnie, jest ostry i naprawdę tutaj w tej dziedzinie bym się absolutnie niczym nie przejmował. Natomiast gdzie bym się przejmował, jeżeli chodzi o jakąś taką typowo optyczną obrazu, to w przypadku dystorsji, zniekształcenia i winieta. Te dwie kategorie moim zdaniem to największy problem tej Sigmy i też znowu nie przestraszajcie się, to nie znaczy, że jest jakaś katastrofa tutaj, natomiast no, musimy tutaj stwierdzić, że na 24 mamy do czynienia z dużą beczką i niestety, co w przypadku beczkowania mnie tak bardzo nie przeraża, bo ona nie jest aż tak duża, żeby niczym nie można było jej skorygować. Oczywiście po włączeniu sami możecie zobaczyć profilu korygującego ten obiektyw, ta beczka znika. Natomiast pojawia się tutaj efekt z angielskiego wąsa lub po polsku się to tłumaczy <laughs> chyba na efekt fali. Krótko rzecz ujmując, to jest taki kształcik, o. Krótko rzecz ujmując, ta beczka nie jest taka równomierna od rogu do rogu, pach, i łatwo ją wyprostować, natomiast jest ten wąsik, co jest niefortunne, dlatego że profil korygujący nadal może zostawiać pewne zniekształcenia geometryczne, co może przeszkadzać na przykład fotografom wnętrz lub architektury, jeżeli planujecie ten obiektyw w ten sposób wykorzystać. Jeżeli chodzi o 70, pojawia się dość też znaczna poducha, też możecie to sobie zobaczyć na samplach. Tutaj nic przerażającego, ta poducha jest równomierna, bardzo łatwo ją usunąć, więc generalnie w porządku. Jeżeli chodzi o winietę, dlaczego powiedziałem, że się pojawia duże? Zazwyczaj winieta mnie nie przestrasza, bo generalnie jeszcze raz włączamy profil korekcji w Camera Raw, w Lightroomie, w jakimkolwiek programie do obróbki chcecie, czy tam w One on One i tak dalej. I nie ma problemu, to wszystko znika. Natomiast w przypadku tej winiety niestety jest tak, że są takie sytuacje, szczególnie na niebie to widać, gdzie ta winieta nie znika. To znaczy generalnie ona się robi taka dość ostra przy rogach i to jest trudne do wykorygowania, więc musicie się z tym liczyć, że na 2.8 w przypadku widocznego nieba No niestety spore zaciemnienie jednak w rogu zostaje. I to jest rzecz, która no, dla mnie ma osobiście wielkie znaczenie, bo fotografując zawodowo tego typu obiektywami, trzeba mieć takie rzeczy na względzie. Co nie znaczy oczywiście, że nie da się zawodowo sesji nim robić. Na koniec jeszcze, zresztą możemy od razu pokazać kilka sampli z takiej zawodowej sesji. Moja żona wzięła go na sesję taką normalną, płatną, zlecenie na jacht tutaj po jaskiniach Algarve. I generalnie <laughs> trzeba powiedzieć, że obiektyw sprawdził się fantastycznie, nie można naprawdę narzekać. Jeżeli chodzi o autofokus, był trafny, jeżeli chodzi o plastykę tego obrazu i wygląd tych zdjęć jest bardzo dobry i spokojnie można nim realizować zlecenia. Natomiast szczerze powiedziawszy osobiście, zawodowo, ja osobiście, ale to jest moja tylko, <laughs> wiadomo, o gustach się nie dyskutuje, to jest tylko moja sprawa. Ja osobiście lubię stałoogniskowe obiektywy do zawodowej pracy. Kropka. <laughs> Natomiast zasadniczo, jeżeli ktoś z Was jest wygodny i chce mieć takiego all-in-one pakiet, to zdecydowanie można, jak sami widzicie na załączonym obrazku, realizować nim różne zlecenia. Ok, kolejny test to test gwiazdki, bo też zrobiliśmy zdjęcia nocne tym obiektywem, bo to też jest bardzo ważne z racji tego, że jest to walk around zoom, taki spacerowy, więc możecie go chcieć wziąć na różne spacery, które mogą się rozciągać w stronę nocy również i możecie chcieć również pejzaże jakieś miejskie robić. Jeżeli chodzi o gwiazdkę, to na F11 bardzo ładnie ona wygląda, jest równomierna, niezabałaganiona. Jeżeli otworzymy przysłonę bardziej i zobaczycie latarnię taką pod światło, no tutaj widać dość wyraźne flarowanie, dość wyraźny też taki <laughs> bałagan wizualny, ale powiedzmy, że jest to dość ekstremalne zastosowanie jak na zoom tego typu, więc krótko rzecz ujmując, jeżeli myślicie o takich nocnych pejzażach, przymknąć warto, jednak trzeba przyznać ten obiektyw przynajmniej do 5.6, może postawić na statywie i wtedy wychodzi wszystko całkiem ok, albo lecimy z ISO w górę i wtedy wychodzi ok. Natomiast generalnie, jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, jest ok. Spadek kontrastu tej dynamiki tonalnej tutaj jest bardzo niewielki, więc Sigma dość dobrze to kontroluje i nie można się tutaj jakoś bardzo tego czepiać. Jeżeli chodzi o współpracę z autofokusem, to autofokus też bardzo ładnie trafia. Mamy tutaj taki sample na moim balkonie po prostu, gdzie sobie dotykam, pop, lampka bliżej, lampka bliżej, lampka na, na, na. I to na 24 i na 70, na tych ogniskowych spokojnie obiektyw trafia. Ma czasami lekką tendencję do pompeczki, natomiast fajne jest to, że od czasu premiery tego obiektywu pojawił się Sony A7 Mark IV, którym nagrywam ten odcinek i on ma kompensację tego typu oddychających problemów, więc nie ma tutaj problemu. Nie ma tutaj problemu, ta pompka jest dość pięknie korygowana na 7 Mark IV, więc ledwo ją się da zauważyć. Jeżeli starszym obiektywem będziecie, przepraszam, starszym body będziecie filmowali, to będziecie widzieć delikatny taki search, wiecie o co chodzi, takie szukanie punktu, ale to jest naprawdę bardzo nieznaczny efekt. Jeżeli już mówimy o oddychającym fokusie, czy znaczy jeżeli mówimy o autofokusie, to porozmawiamy też o manualnym fokusie, czyli o oddychaniu. I tutaj jest akurat bardzo dobrze, bo zarówno na 24, jak i na 70, jak i pomiędzy gdziekolwiek, oddychanie tego fokusa jest praktycznie niewidoczne. Więc jeżeli myślicie o realizacjach wideo tym tutaj mistrzem czteroletnim już naszym, to całkiem nieźle ta Sigma 24-70 DG DN 82 mm filtra wypada, więc pod tym względem mamy fajnie. Jeżeli chodzi o aberrację chromatyczną, zrobiłem kilka takich testów, możecie sami zobaczyć. Pod światło jest dość nieznaczna, trudno ją trafić, szczerze powiedziawszy, i zrobiliśmy nim zlecenie, i zrobiłem nim photowalk, i zrobiliśmy nocne zdjęcia, i zrobiliśmy całą masę różnych innych testów. I generalnie ona rzadko kiedy wychodzi, także tym bym się generalnie nie przejmował. Można zobaczyć delikatną niebieską aberrację chromatyczną gdzieś tam przy rogach, na otwartym otworze, ale zasadniczo no, tego można się spodziewać i tutaj pod tym względem uważam Sigma wypada bardzo dobrze. Gdzie wypada również bardzo dobrze, to w makro, ponieważ na 24 można tą Sigmą bardzo blisko, na poniżej 20 cm podejść do obiektu, <laughs> także człowiek czasami się boi w coś walnąć. Natomiast na 70 też całkiem nieźle można nią podejść. Więc generalnie, jeżeli chodzi o wygląd detali, jest bardzo ładny. Jeżeli chodzi o wygląd nieostrości w tym detalu, również jest bardzo ładny. Ładnie ta Sigma gubi drugi plan, tak bym powiedział. I generalnie muszę powiedzieć, że jak generalnie nie lubię wyglądu nieostrości zoomów najczęściej, tak w przypadku tej Sigmy akurat wygląda to całkiem nieźle. A jeżeli mówimy już o wyglądzie nieostrości, to porozmawiamy też o bokeh. Bokeh jest ok, natomiast w przypadku f2.8, jeżeli macie taki światełkowy bokeh, no to w przyrogach robi się łezka i ta łezka ma też tendencję do lekkiego wizualnego bałaganu. Natomiast taki wiecie, ten efekt cebuli <laughs> i różne tam jakieś są delikatne zniekształcenia, ale to nic dramatycznego nie jest, natomiast no, trzeba wiedzieć, że jeżeli bokeh jest Waszą sprawą, jeżeli będziecie fotografowali jakieś lampki z tyłu, no to przy f2.8 mistrzem ten obiektyw zdecydowanie nie jest, natomiast przy przymknięciu do f4 zdecydowanie większy się robi porządek. Trochę byłem tym zawiedziony, przyznam szczerze, no bo mamy tutaj do czynienia z 11 listkami przysłony, co jest niezłym wynikiem na tego typu zooma. I generalnie G Master akurat w tej kategorii, ten starszy G Master, ta wersja pierwsza 24-70 Sony akurat przegrywa, natomiast zdecydowanie nowy G Master 24-70 wersja druga wygrywa. No i to takie właśnie są cosie za cosie, ale generalnie żadnych dramatów nie ma. Jeszcze raz powiadam, wygląd nieostrości jest ok, więc gubi nieostrość fajnie, natomiast sam ten bokeh, te światełkowe rzeczy przy 2.8 lekko zabałaganione, przy f4 już się robi całkiem fajny wizualny porządek. Ok, to przelecieliśmy przez takie najważniejsze funkcje tego obiektywu, najważniejsze jego właściwości. Mamy autofokus, mamy ostrość, mamy kontrast i generalnie trzeba powiedzieć, że całkiem mamy nieźle i największe wpadki, które tutaj ten obiektyw zalicza, to właśnie w kwestii winietowania i w kwestii dystorsji. Natomiast jeżeli chodzi o samą przyjemność fotografowania i taką frajdę z fotografowania tym obiektywem, to jest ona ogromna. W sensie takim, że <laughs> jest to uniwersalny zoom i mimo, że ja ogólnie wolę bardziej wyspecjalizowane narzędzia, to znaczy znowu to jest tylko kwestia mojego osobistego gustu, że ja wolę albo szerokokątne zoomy, albo teleobiektywy zoomy, albo najchętniej fotografuję stałoogniskowymi obiektywami. Natomiast ten obiektyw, trzeba przyznać, jest bardzo fajny, żeby wziąć go właśnie na spacer, żeby go wziąć gdzieś tam z przyjaciółmi. Jest też bardzo fajny do zrealizowania takich zawodowych zadań. I cały czas na przebitkach, jak to mówię, możecie zobaczyć, że naprawdę fajne zdjęcia dam się nim zrobić bez żadnego problemu. Bardzo często miałem taki efekt, że chciałem przy 24 pociągnąć dalej, żeby mieć jeszcze te 20 mm albo 22 mm. Niestety nie ma. <laughs> 24 to to, co mamy. No ale mamy też konkurencję w postaci Tamrona, który generalnie przedłuża całą sprawę na 75, ale też kończy się na 28, jest tańszy, mniejszy, lżejszy, no ale generalnie nie dostajemy 24, tylko dostajemy 28, co jest jeszcze gorszą sytuacją. No i teraz tak jak sobie oglądamy te zdjęcia z tych fotowalków, różne sampelki fajne, które tutaj udało nam się wykonać, czy z jachtów w Vilamourze, czy z tego pięknego spaceru po Cascais, który jest fantastycznym miejscem w Portugalii i bardzo polecam odwiedzić, jeżeli jesteście w Lizbonie, to absolutna konieczność. To porównajmy sobie też cenowo z konkurencją. Mamy tutaj G Mastera wersję pierwszą, który jest, mimo że znacznie starszy i cięższy, to droższy, chociaż na niego występuje teraz mnóstwo promocji, bo jest i cashback, i lensback i tak <laughs> dalej, wiecie o co chodzi. <laughs> Sami możecie na stronie Fotoformy sprawdzić G Mastera 24-70, ile tam tych promocji jest i mimo że tam obetniemy chyba nawet 1500 zł mniej więcej w tych wszystkich promocjach, to wciąż jest jeszcze droższy od Sigmy. Już nie mówiąc o najnowszej wersji G Masterze, wersji drugiej, który jest znacznie mniejszy i lżejszy niż ta Sigma, co jest akurat wielką zaletą, natomiast no, jest fantastyczny, natomiast jest znacznie droższy, bo patrzymy tam na cenę powyżej 10 tysięcy, nawet po promocji. Tam jest jakiś cashback chyba 450 zł, ale wciąż patrzymy na prawie 11 tysięcy złotych, więc mamy do czynienia z urządzeniem optycznym bardzo drogim jednak mimo wszystko, chociaż wartym swoich pieniędzy. Natomiast tutaj mamy do czynienia z obiektywem najtańszym w tej całej puli i wypadającym naprawdę nieźle. Więc jeżeli szukacie czegoś, co nie zrujnuje Was, a co da Wam bardzo uniwersalny zakres ogniskowych przy jasnym dość świetle, czyli 2.8, to Sigma zdecydowanie mimo już kilku lat od swojej premiery jest bardzo dobrym wyborem. Trochę inaczej sytuacja wygląda, jeżeli weźmiecie pod uwagę montaż L, bo tam Panasonic ma też konkurencyjny obiektyw, chociaż znacznie droższy i znacznie cięższy, lepszy optycznie, no ale też <laughs> właśnie cięższy i droższy. No i jest oczywiście też Leica, ale no to już o cenie wiadomo, <laughs> nie wspomniemy. I teraz ostatnie pytanie, na które chciałbym odpowiedzieć dzisiaj, jeżeli jesteście jeszcze z nami, jeżeli nie wynudziłem <laughs> Was <laughs> gadaniem o tym obiektywie, to to, czy czas jest ze strony Sigmy na wersję drugą tego obiektywu. Powiedziałbym, że jeżeli udałoby im się drugą wersję tego obiektywu wypuścić w cenie takiej poniżej 8000 wciąż, takiej choćby odrobinę poniżej 8000, coś bliżej koło 7000 i zdecydowanie poprawiłaby się tutaj jakość tej dystorsji, to znaczy zmniejszyłaby się ta jakość dystorsji, szczególnie w 24 mm, Delikatnie poprawiłaby się kwestia tego winietowania i może kilka gramów by się jeszcze udało obciąć, to mielibyśmy do czynienia naprawdę, naprawdę z niesamowitą sytuacją. Ale wciąż, ponieważ w wersji drugiej tego obiektywu nie ma, po ten obiektyw warto sięgnąć, szczególnie jeżeli właśnie przymkniemy troszeczkę oko na pewne wady optyczne, a skupimy się na tym, że mamy do czynienia z niezwykle dobrym wykonaniem, jak to Sigma nas przyzwyczaiła i bardzo korzystną ceną. Ok, mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Oczywiście serdecznie zapraszamy do salonu Fotoformy zarówno we Wrocławiu, jak i w Warszawie i we Wrocławiu. A my oczywiście widzimy się w następnym nagraniu na kanale Fotoformy. No i też zapraszamy oczywiście bardzo serdecznie odbywające się co 2 tygodnie live fotoformaty, również na kanale Fotoforma. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.